Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie dwa polskie blisterki z kolekcji Panini Champions League sezon dwa tysiące dwanaście dwa tysiące trzynaście wersja update'owa. W każdym z takich blisterków mamy trzydzieści kart i jedną limitkę. Więc zobaczymy, kto tym razem nam tutaj wpadnie. Saszetki są sklejone. Limitka jest między nimi. I rozcinamy i zaraz będziemy wszystko wiedzieć. Tutaj mamy Arsenal, a mianowicie Jack Wilshere. A po drugiej stronie jest kto? Celtic. Samaras. No i niestety, moi drodzy, ale będziemy musieli zrobić tak, że Celtic liczymy za jeden punkcik, a Arsenal za dwa, bo Celticu jest zdecydowanie więcej. Była to drużyna, która dołożona została w tej edycji update'owej i dlatego tych kart jest zdecydowanie więcej, bo cała ekipa. Tak to wygląda. sto dwadzieścia pięć kart w całości, dziewięćdziesiąt jeden bazówek, najrzadsza to jest legenda, co sześćdziesiąt paczuszek. Startujemy, moi drodzy. I mamy drugi zespół, który też był kompletny tutaj w tej kolekcji update'owej, czyli Malaga. I mamy fans favorite Joaquin i bazówki Schalke, Malaga, Borussia, Borussia i Real Madryt. Mamy właśnie Celtic, fans favorite Scott Brown. jeden zero, a raczej zero jeden. Manchester United, Schalke, znowu Celtic, Matthew, Adam Matthew, czyli zero dwa. Porto i Valencia. Kolejna saszetka. I tutaj mamy, jest Arsenal, Vito Mannone, czyli za dwa punkty, remis dwa dwa. Dalej, bazówka Schalke, Malaga, Valencia i znowu mamy Celtic, Joe Ledley, trzecia karta. I ostatnia to Malaga, czyli dwa do trzech.
I znowu mamy Arsenal, Jenkinson, czyli cztery do trzech w tym momencie. Manchester United, Borussia, Valencia i ponownie Celtic. Victor Wanyama, czyli cztery do czterech. Wyrównany ten pojedynek. I mamy jeszcze Porto. No jak na razie nic takiego konkretnego nie wpadło z tych rzadszych kart, ale teraz może coś będzie. Z Paris Saint-Germain bazówka i jest Celtic, James Forrest, czyli cztery do pięciu. A tutaj mamy kogo? Logo. Logo Szachtara wpadło. Więc super, jest to też jedna z rzadszych kart. Rising Star Forest ponownie i mamy cztery do sześciu. Juventus i Milan. pięć saszetek otworzonych, pięć przed nami. Loga wpadają co dziesięć paczuszek. Więc to akurat pasuje, bo mamy tutaj dziesięć paczek. I lecimy dalej. Malaga, Bayern, Paris Saint-Germain, P S G, Malaga i Barcelona. Kolejna saszetka i jest Real, Malaga, Barcelona, Juventus i jest Arsenal, czyli sześć do sześciu. I Manchester United. Trzy saszetki do końca. I mamy Malagę. I jest Celtic, Mulgrew, czyli sześć do siedmiu. Ale wpada Arsenal, Jack Wilshere i mamy osiem do siedmiu. Schalke, Szachtar i ponownie Celtic. Chris Commons, wynik osiem do ośmiu. Co będzie w ostatnich dwóch saszetkach? Na czyją stronę przechyli się szala zwycięstwa? Mamy Milan, Borussia, Schalke, Galatasaray, Malaga i Valencia. No i ostatnia sztuka. Malaga, Juventus, Malaga, Milan, Szachtar i ostatnia karta to Celtic, Scott Brown, która przeważyła o zwycięstwie drużyny Celticu. Czyli końcowy wynik to osiem do dziewięciu, wygrywa Celtic. A najrzadszą kartą z dzisiejszego odcinka jest logo Szachtara Donieck. Także moi drodzy, nic takiego lepszego nie wpadło. Żadna karta Game Changer, ani ta legenda. Także czekam na Wasze opinie i komentarze odnośnie dzisiejszego odcinka. Z mojej strony to wszystko. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!